Cześć moi mili. Jak myślicie, co dzisiaj zaprezentuję? Patrzę co... <laughs> Widać, widać. Nie, moi mili. Nie będzie tego o tym unboxingu, bo nie chcę was zamordować, zajechać po prostu brytyjską pancerką. A dzisiaj e, bardziej kołowo, na oponach, e, też pancernie, ale lżej. Dzisiaj chciałbym Wam e, zupełnie inną bajkę przedstawić. Dzisiaj e, obejrzymy unboxing francuskiego samochodu e, opancerzonego, dwuosiowego. E, były prośby o jakieś pojazdy, które były używane współcześnie, ale nie tylko na terenie Europy, ale również w innych krajach. I ten model właśnie taki jest. Dziś Wam zaprezentuję V B L-a, francuski lekki opancerzony samochód. Mam nadzieję, od firmy Ace Models. Mam nadzieję, że spodoba Wam się ten unboxing i trochę odsapniemy od czołgów. Jakie modele z Ace Models, czyli po naszemu A C Models są, a starzy modelarze wiedzą, nowi powinni poznać się. Stare modele bez tej tutaj właśnie, bez tego loga są dość uciążliwymi modelami. W ogóle A C produkuje modele, które składają się naprawdę z dużej ilości części, chociażby same karoserie składają się powyżej pięciu elementów. I powiem Wam, że nie są to modele, przynajmniej moim zdaniem, jeżeli macie odmienne zdanie, napiszcie to w komentarzu. Jest to, są to modele już dla średnio zaawansowanych modelarzy, tacy co już trochę posklejali, pobawili się również z blaszkami i wiedzą co, gdzie i jak i na co zwrócić uwagę. A więc do V B L-a przechodzimy, do unboxingu. Wyjmujemy oczywiście zawartość pudełka, samo pudełko odstawiamy. I co widzimy? No, nie urywa nam to. Ta instrukcja no, nie powala nas na, na nogi. Widzimy, że mamy V B L, czyli lekki samochód opancerzony, dwuosiowy w skali jeden siedemdziesiąt dwa, numer katalogowy siedemdziesiąt dwa czterysta dwadzieścia. I właśnie chcę coś sprawdzić. Tak, dokładnie, tak zgodnie z opisem tutaj producenta. Są bardzo fajnie, bo są wydane gumowe opony. Z kołami ogólnie w modelach jest dość ciężko, ze względu na to, że jeżeli ktoś robi oponę razem z felgą, to jest problem z protektorem. Wiele firm dodaje do swoich zestawów opony koła w ogóle żywiczne.
No bo ponieważ wiedzą, że protektor na oponie, tym bardziej w samochodach, jest dość istotnym detalem i chcą, żeby był prawidłowy. <clears throat> Niektórzy po prostu w ogóle na to nie zwracają uwagi. A C też się to zdarza. Popatrzcie, tak wygląda zawartość ramek, czyli mamy jedną, drugą ramkę plastiku szarego, na którym znajdziemy, czyli A i B. Mamy również ramkę C, ale to jest mała rameczka z przezroczystymi elementami. Oczywiście mamy gumowe opony, jak i również obowiązkowo w A C, w Ace Models jest zestaw blaszek. Nie spotkałem się jeszcze z modelem, gdzie nie byłoby blaszek. Troszeczkę podwyższę kamerę, żeby lepiej ogarnąć instrukcję, żeby było ją lepiej widać. Tak wygląda instrukcja. E, e, widziałem, że niektóre osoby zgłaszały mi, że mają problem z tego typu instrukcjami, ze złożeniem. No to jest niestety właśnie A C, jedną z niewielu firm jest, która w ten sposób właśnie robi instrukcję. I chociażby ze względu na to odczytanie dokładnie, o co chodzi komu z tą numeracją i przyglądaniem się, początkujący modelarze mogą mieć problemy, mogą się pogubić. Tym bardziej jak ktoś nie zna danego pojazdu, no to jest umarł w butach, powiem wam, można się zniechęcić. Ale jakoś każdy kiedyś zaczynał i, i, i no, wychodziło to z różnym, różnie to na końcu było. Sam pamiętam swoje cudowne modele, powiem wam, że teraz bym ich nawet kijem nie dotknął. Znaczy nie, był taki etap, ale wspominam mile, powiem wam. So, to jest jednak zabawa, to jest modelarstwo i też trzeba się potrafić z siebie śmiać. Tak wygląda instrukcja. Nie jest to za y, porównaniu na przykład z ostatnio prezentowaną instrukcją na przykład od I B G, czy też y, Arma Hobby, no to ta blado wypada. No ale takie są u nich instrukcje. Nic na to nie poradzimy. E, I mam, producent oferuje tutaj cztery wersje malowania. Bardzo ciekawe. Pierwsza wersja to jest y, siły rozjemcze, y, jakie stacjonowały francuskie w byłej Jugosławii, dokładnie w Serbii, w Krainie w dziewięćdziesiątym drugim roku. Tutaj mamy I cztery z kolei też była Jugosławia, Sarajewo w Bośni. Kolejny już model bliżej naszym czasom, tu jest rok dwa tysiące drugi i są to siły rozjemcze francuskiej armii, które stacjonowały w Afganistanie. Oraz, bardzo ciekawe, trzecie malowanie, dość trudne, bo to jest to z opakowania. To trzecie malowanie to jest ten kamuflaż.
<clears throat> I uwaga, to jest francuska armia, która w dwa tysiące, od dwudzie-, znaczy już w dwa tysiące drugim roku stacjonowała w Maroku, ale to jest o tyle ciekawie, że to jest też Afganistan, Marokan. I powiem wam, tu jest dość dziwnie napisane. O, to jest chyba regiment, ach, regiment marokański stacjonujący w Afganistanie w dwa tysiące drugim roku. O właśnie. Tak, no, więc mamy dwa malowania, tak, dwa malowania i oznaczenia yy, z jednej z, no, z wojny w Jugosławii yy, i mamy również z wojny yy, w Afganistanie. No to teraz zaglądamy do torebki. Tu już <clears throat> A C leci zawsze w standard torebki w wielorazowego użytku. Tu mamy ramkę B, a tu mamy ramkę A. I przybliżam teraz kamerę. Tak prezentuje się ramka A. <clears throat> Widzimy na razie na ramce zapadnięcia i tak powinno pozostać. Pozostałe elementy <clears throat> tutaj już są wysokiej jakości. Zero zapadnięć nie widać. <clears throat> Bardzo ładny detal na tylnej klapie. Za to też cenię A C, że tutaj mamy główkę kilofa, tak? Że u nich narzędzia, na przykład tak jak tutaj torby różnego typu, są oddzielnie, nie są one nakładane już na dany element. Sporo producentów tak robi. Oni te wszystkie elementy oddzielnie dają. Proszę, tutaj mamy obrotnicę na wieżę, znaczy na wieżę, na dach domontujemy, na której oczywiście montujemy karabin. Dużo elementów, tu mamy karabin, a tu mamy jakąś różną, tak, to są dwa różne karabiny. Jeden typowo francuski, a ten nie wiem jaki to jest, ciężko mi jest go rozpoznać. <clears throat> Tu mamy felgi. Jak zapewne widzicie, bardzo ładny detal jest chociażby po tej klapie, dużo części, więc jest zabawa. Tu mamy fotele, to był pojazd, w którym załoga składała się z trzech osób, taki rekonesans.
Nie, bardzo ładnie wykonany model. Tu warto też zwrócić uwagę, że tu są, no po drugiej stronie też jest detal. Nie, super. Bardzo ładnie też jest zrobiona kierownica, nie to, że taki znak Mercedesa, ale jest wyprofilowana. Bardzo fajnie. To trzeba dać plusa za to. Zbyt dużo piłowania nie ma. Nie ma zbyt dużo nadlewek, widzę. Części są w dużej <clears throat> mierze czyste. Fajnie, że mamy kanister składający się z dwóch zestawów. Ciekawe, czy jest gdzieś łapka, bo nie widzę tutaj łapki uchwytów na kanistrze i często bywa tak, że A C nam gdzieś walnie właśnie jakiś taki mały element. No chyba tu a może być na blaszkach fototrawionych. Bardzo fajny model. <clears throat> No i tu mamy ramkę, ramkę B. Też bardzo fajny detal. Bardzo fajnie zdetalowany tył. Mamy tak samo górę bardzo ładnie zdetalowaną. To jest dach. Tu mamy klapy. Powiem Wam, że naprawdę on wygląda, prezentuje się bardzo ładnie. Tu będzie mała popierdółka ten samochodzik, ale powiem Wam, że efektowny będzie. Będzie bardzo ładnie się w kolekcji prezentował. Tu widzę, jest jakaś nadlewka. O, możemy od razu wywalimy. Bardzo fajny model, powiem wam. No trzeba będzie trochę pracy tu włożyć do tego w ten model. Będzie, będzie zabawa, ale efekt końcowy powinien być satysfakcjonujący. I na pewno będzie to mały, ale taki bardzo rzucający się w oczy modelik w kolekcji. Trzeba odpocząć trochę od czołgów, od niemieckich szczególnie. Człowiek jak Chris Rock, gdzie się nie odwróci, dostanie z liścia niemieckim czołgiem. Wszyscy niemieckie teraz są rosyjskie na topie. Mamy nadzieję, że to już niedługo minie, wszystko minie. I teraz przechodzę. Tak, tu proszę bardzo. Mamy zestaw kalkomanii z pełnymi, wszystko to jest, widzę, francuskie tablice rejestracyjne. Mamy coś tam do wnętrza, do wklejenia. Mamy właśnie I S A F. Mówię po, mamy i Ford tak samo. Mamy napisy w języku arabskim tutaj.
Nie, naprawdę fajne. <clears throat> No, opony, powiem Wam, protektor super. Protektor widzę, że się fajnie prezentuje, ale opony dopiero będą nabierą, one dość dziwnie wyglądają, bo tu jak wejdzie nam felga, ona ją wciśnie i ona się dopiero bardzo fajnie wyprofiluje. Tu nawet widzę, jakieś napisy są na tych oponach. W tej chwili może to mizernie wyglądać. Zobaczymy ramkę, gdzie są właśnie. No i teraz się zastanawiam, jak to wchodzi. Nie, z tej strony wkładamy tutaj oponę. Oj, jak ona będzie na wcisk włożona i zamknięta, to będzie dopiero miała ręce i nogi. Bardzo fajnie wyglądać. Będzie, jeżeli będzie ona, no to wygląda w tej chwili jak zwykła opona po prostu, nawet bez dętki. <clears throat> Tak prezentuje się opony. Nie, nie można się czepiać. No i mamy, proszę bardzo, wielki zestaw blaszek. No, powalił mnie. <laughs> Ale powiem Wam jedna rzecz. Fajnie, że są lusterka, fajnie, że są szekle, a to są wycieraczki. A to, to co właśnie wspominałem o kanistrze, to jest do wyprofilowania właśnie ten trzy, trzy uchwytowy uchwyt do kanistra. To trzeba wyprofilować i wkleić. Mamy super kanister. No powiem, aha, tu mamy Panharda napisane, tak, bo to jest Panhard i tu mamy właśnie Panhard. Mamy też właśnie na maskę, możemy sobie nakleić. Powiem Wam tak, bardzo fajny model. Trzeba będzie trochę włożyć w niego roboty, nie da się tego ukryć. Dzisiaj bohaterem dzisiejszego filmu był oczywiście V B L, francuski lekki samochód opancerzony z bogatym życiorysem. Widzę, że był tu i tam. Zapraszam Was do... No dzisiaj to koniec będzie, no już tutaj nie będę nic wydłużał, ale nie chcę też skracać. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam oczywiście Was też do mojego sklepu, który mieści się pod adresem w w w kropka tankmodels kropka p l. Zapraszam też do komentowania. Zapraszam, jeżeli Wam się film podobał, do lajkowania. Komentujcie, rozmawiajcie między sobą też w komentarzach. Fajnie, jak modelarze się wymieniają swoimi spostrzeżeniami, uwagami, zadawajcie pytania, może dostaniecie odpowiedzi albo odwrotnie. E, <clears throat> właśnie, tu jest ten Panhard. O, tutaj naklejamy sobie ten blaszkę Panharda. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam. No i do usłyszenia w kolejnym unboxingu. Trzymajcie się, cześć!